Cześć moi drodzy, witam Was na zabytkowej kopalni Ignacy. Wreszcie nadszedł ten dzień, na który czekam absolutnie z płonącym sercem rok rocznie i ten festiwal HOYM Industry Fest, którego upatruję z ogromną tęsknotą, bo kiedy kończy się poprzednia edycja, to ja już chciałabym, żeby była następna. A w tym roku musiałam troszkę dłużej poczekać, bo mamy wrzesień, a zeszłoroczna edycja odbyła się w lipcu. Także moi drodzy, zapraszam Was w tę magiczną podróż po świecie przemysłu, fotografii, muzyki, bardzo nietuzinkowej w tym roku. Musicie zobaczyć to sami. Jedziemy! Znajdujemy się w maszynowni szybu Kościuszko, a za mną widzicie część maszyny w ruchu. Całą resztę tej ogromnej, ogromnej, ponad stuletniej maszyny zobaczycie za chwilę i mało tego, o kulisach jej działania opowie nie kto inny jak pan Alojzy Szwachuła, czyli dawny pracownik kopalni, który tak naprawdę nigdy z tej kopalni nie wyszedł.
Naprawa maszyny zaczę-, zaczęliśmy początek lutego dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku i zakończyliśmy ostatniego sierpnia też tego samego roku, czyli pół roku była intensywnej, każdy dzień była, powiedzmy, ta robota wykonywana. Ja myślę, że to był jeden z najlepszych pomysłów. W ubiegłym roku były takie niedziele, gdzie za jedno popołudnie było ponad tysiąc pięćset turystów, którzy nas odwiedziali, więc to był ewenement tutaj na skalę lokalną. Wszyscy uważali, że ta maszyna już umarła, zmarła, z tego nic nie będzie. Ją chcieli poćwiartować. Rozmiar ty-, tych robót to były nie tylko ślusarskie czy czyszczące, ale tam trzeba było utoczyć części, zamienne części dorobić, sprowadzić jakieś części, jakieś łańcuszki smarownicze, to tam się dorabiało, bo tego już na rynku nie idzie kupić. A w dodatku to jest maszyna, która, y, wszystkie podzespoły pracują na łożyskach ślizgowych. Nie ma łożysk tocznych, kulkowych tak zwanych, bo by raz się nie dało tej maszyny zmontować, tak by musiała być inna technologia, ale kiedyś taka technologia była i na tej podstawie po prostu trzeba było te naprawy wykonywać.
Impreza nam się zdecydowanie rozkręca. Jak co roku naszymi gośćmi jest ekipa od starych komputerów i gier. No a jak się prezentują w tym roku na siódmej edycji festiwalu? A no właśnie tak!
Jesteśmy na festiwalu HOYM. My jako dawne komputery i gry jesteśmy z wystawą interaktywną, na której możemy sobie pograć na różnorakich starszych konsolach i komputerach. Mamy cały przekrój dostępnych konsol, które znamy, które nawet były mniej znane. Możliwe, że Vectrex będzie teraz najstarszą maszyną, jaką aktualnie mamy dzisiaj dostępną. I <laughs> można pograć, jak najbardziej śmiało można u nas pograć, zobaczyć i pocieszyć się z tego.
Już za parę chwil będę miała ogromną przyjemność porozmawiać z panem Bernardem Bejem, belgijskim fotografem, wykładowcą i artystą. A tutaj wokół mnie widzicie jego wystawę, tu u nas na kopalni Ignacy. Jest to wystawa pod tytułem Coal Faces i to jest niesamowita nazwa, dlatego że jest bardzo dwuznaczna. Można ją interpretować jako twarze z węgla, bo przedstawia górników w pracy, ale też Coal Face to jest ściana węgla tam pod nami, w kopalni.
In nineteen eighty-four in Belgium.
Znajdujemy się w maszynowni kopalni zabytkowej Ignacy w Rybniku i o godzinie siedemnastej odbędzie się koncert z tą przepiękną maszyną parową i przy moim skromnym udziale. I będzie to taka sytuacja performatywno-dźwiękowo-wizualna, która będzie polegała na tym, że dźwięki, które tutaj się pojawiają w przestrzeni, zostaną nagrane w czasie, kiedy maszyna będzie pracować i później z tymi dźwiękami będę dalej improwizował, używając głównie tej audiosfery, która tutaj jest.
Jesteśmy na festiwalu muzyki industrialnej, więc jest to sytuacja pewnego manifestu dźwięku, który może coś komunikować. Te komunikaty nie są zawsze mm, zwerbalizowane, czyli dotyczą jakby konkretnej jakiejś treści, a raczej, a raczej, tak jak powiedziałem, staram siebie otworzyć po to, żeby być może gdzieś pootwierały się inne przestrzenie też w słuchaczach.
Byliśmy już świadkami bardzo nietuzinkowego koncertu Bartłomieja Talagi na maszynie parowej. A teraz przed nami troszeczkę bardziej konwencjonalne koncerty, ale nadal niszowe. Wystąpią przed nami doktor Wajzor, Rozmazani, Smog oraz Arm. Czas płynie nieubłaganie, a to, co dobre, kończy się szczególnie szybko. I tak siódma edycja HOYM Industry Fest przeszła już do historii. Zabytkowa kopalnia Ignacy w Rybniku Niewiadomiu po raz kolejny stała się nie tylko świadkiem, ale i scenerią niezwykłych i pełnych energii wydarzeń. Organizatorzy z pewnością już szykują ósmą edycję. Jeżeli podobał Ci się ten materiał, to kliknij proszę ten czerwony guziczek na dole i zasubskrybuj mój kanał. Do zobaczenia w następnym materiale.